Chyba za szybko to sprawdzam. Mam wrażenie, że za dobrze. Masz 5 nocy, by się wzbogacić i odmienić swój los. Wystarczy kręcić, przetrwać i trzymać okna zamknięte. Dzień pierwszy. Mam przetrwać 5 dni. Dobry wieczór. Parlamentarna Komisja Śledcza do spraw aplikacji bukmacherskich znów trafia na pierwsze strony gazet. Po tym, jak ujawnione dokumenty sugerują powiązania między influencerami a nielegalnymi platformami hazardowymi. O kurwa. Śledczy twierdzą, że miliony dolarów przeszły przez fałszywe konta. Z doniesieniami, że niektórzy influencerzy są opłacani za promowanie tych aplikacji swoim obserwatorom. Pomimo kontrowersji aplikacja pozostaje bardzo popularna, Treasure Tiger jest najbardziej niesławną i najszerzej graną z nich. Niektórzy użytkownicy twierdzą, że nawet zarabiają tysiące dolarów w ciągu nocy, wszystko ze swoich telefonów. To taki końcowy raport komisji oczekiwany jest jeszcze w tym tygodniu. Przyniesiemy więcej aktualizacji w miarę rozwoju sytuacji. Mi się pojawiają takie rzeczy, że jakaś kobitka siedzi i mówi, że zarabia... Hej kochanie, jutro będziemy mieć ostatnią prezentację, więc powinnam być w domu pojutrze. To dobrze, w końcu będziemy mogli obchodzić walentynki. Mam nadzieję, że tym razem kupisz mi kwiaty. Zrobię coś lepszego. Co powiesz na ośrodek wypoczynkowy? Sanatorium. Skąd mielibyśmy wziąć pieniądze na ośrodek? O kur... Mam pomysł. <laughs> Co chcesz zrobić? Dam ci znać, jeśli się uda. <laughs> Super. Super. Załączę. Też cię kocham, pa. A jak się nie uda, to jej nie powiemy. Budżet. Chcemy pojechać z dziewczyną do ośrodku wypoczynkowego na walentynki i nie mamy pieniędzy, więc trzeba zarobić. Balans wpłacony to $200. Kręcić po 80 to trochę ryzykownie na start. Jeszcze zobaczmy, co to jest to. Jesteśmy tak cholernie spłukani. Rejs, który planowaliśmy za moje wygrane z turnieju, to teraz tylko fantazja. Gdybym tylko nie musiał ich używać na spłatę długów, to do kitu. Mieliśmy świętować, a nie łatać dziury. Nawet nie wiem, jak z nim o tym porozmawiać, żeby nie czuć się jak porażka. Dobra. Zacznijmy delikatnie, od delikatniejszej stawki, żeby nie przypać od razu. Górę mamy nawet, mieszkamy w lesie. Troszkę creepy. Kręcić zaraz. Kurna, ale fajne. O Jezus Maria. Ale fajne. Dobra, myślę, że jestem gotów. Zejdźmy jako ośrodek do kręcenia, z bazy zrobimy na dole. Mamy 5 dni przetrwać i zarobić pieniądze na wycieczkę. Budżet $200. Druga w nocy jest. Zacznijmy od 40. A bonus jest jakiś, widzę free games. <laughs> No, tylko trzeba trafić 3 takie, 3 złote te tikeciki. Oj. Co do cholery. Co się kurwa gapisz? Wydaje mi się, że trzeba go namierzyć latarką, bo on się będzie tu... Nie podobają mi się te dźwięki. Dobra, zwiększmy troszkę stawkę. Spróbujmy zagrać po 170. O.
No raczej już starczy na ośrodek. 900 dolarów, chociaż no można jeszcze przykręcić troszkę. Free, free. Darmowy kupon to moja szansa, żeby się wzbogacić za darmo. Muszę grać dalej. Jaki kupon darmowy? Ja muszę ponownie włączyć zasilanie. A, bo kurwa, gierka gierką, ale... A gdzie się zaś... To takie proste, serio? Wystarczy na balans konta tu spojrzeć. Mam balans 1254, ale mogę za max zakręcić raz. 3x chyba. Nie, to nie jest 3. Nie, chyba 3. Nie, to nie jest 3x. Okno? A co robi okno? Okno otwarte. Kurwa, się źle wylosowało. Pytanie, czy to to otworzyło? Trzeba sprawdzać, bo jak okno... O właśnie. Bo mi się wpierniczy do domu i tyle będzie. Lecimy dalej. O nie. Dobrze. Kurde. Tu są symbole, nieładne symbole są. Drzwi, nie drzwi, nie. Już 9000 dolarów.
Gratulacje, użytkownik z PlayStation 4 lub Samsung Galaxy S6.
On jest w domu. O!
Okej, wybrać nagrodę dla niej zdobędzie ją ktoś.
Kurwa! Jezus, przestań już. Wypieprzaj. Cholera jasna. Kręćmy dalej, ale to już starczy na ośrodek wypoczynkowy. I to na spokojnie, myślę, z naddatkiem. Chyba że jakieś pojebane, nie wiem, co on tu chce w tym ośrodku. Free za 9000 zakład. Dobra, już, już. Ja bym wypłacał. Okej, 13 tysięcy balansu. Kręcę za 5. Jeszcze ani razu na minus nie byłem. Ani razu. Same plusy. Kręcimy dalej. Czemu taki dźwięk? Że fail? Że nie weszło? Koleżko. Won. Nie wiem, czy światła mają wszędzie być pozaświecane, czy to jakoś zmniejsza szansę ataku. 5 rano. A kiedy się spokój zaczyna? Czy cały czas będzie taki Kurwa, niedobrze. Jeszcze dwa spiny i się zaraz wyzeruje. O kurwa. 40 tysięcy, 1000% w linii. Teraz spiny po 17k. Nie wyłącz przełącznik, który? Wszystkie? Dobra, przetrwałem pierwszą noc. 43 tysiące dolarów.
Wydaje mi się, że noc druga będzie cięższa. Wracasz do domu? Tak, już jadę na lotnisko. Dlaczego? Leo? Ja jestem Leo. To nic, chyba po prostu miałem dziwny sen. Oboje tak mamy, cóż, pewnie śniłam, ale jestem tak zmęczona, że trudno stwierdzić. Widziałam tę dziwną rzecz, która śledziła mnie wszędzie. Miała naprawdę przerażający uśmiech i ciągle się gapiła na... Laura, jesteś tam? Laura. O kurwa, dorwało ją chyba. Graj dalej albo umrze. Dwa razy powtarzać nie musisz. Tylko stawkę zwiększmy. O ile się da, na maksa. Kurde, nie siadło. 1000%. Oj, prawie, kurna. Idzie dobrze. Trzeba cały czas robić obchód chaty. Tu gra pod presją będzie. Bo niby se kręcisz, ale cały czas trzeba mieć tyle głowy. Bestie z szerokim uśmiechem. Do 6 rano trzeba przetrwać. Darmowy kupon. Zaciemnienie. Nie wiem, czy nie poszedł generator.
Przed ciekawski, czy można tam krecić kasyn?
O! Kurwa! Jezus Maria. Chyba ciemność nie triggeruje nic. W sensie to se gaśnie. Konsekwencje raczej z tym związane. A to? Z daleka trochę pierwsze skojarzenie Tomasz Jaskółka, tylko troszkę duży się wydaje tutaj być. Chaotyczna ta giera, tak wrażenie, że się dużo dzieje. Przez to, że trzeba cały czas te patrole robić. Ale to nie minus. Ale coś chujowo idzie, przyznam. Może trzeba, jak jest sfokusowany telefon powiększony, to większe wygrane. Jako że musisz więcej uwagi poświęcić. Miałoby to w sumie sens, że masz jakiś tam bonus do laka, jak masz telefon na fullu. Olin? Zaimki. Na pewno jest coś takiego, że jak korki strzelą, to jest większe ryzyko ataku. Słyszę przecież, jak dyszy. Chyba za szybko to sprawdzam. Mam wrażenie, że za dobrze. O! Kurwa! Czemu on tu do chuja las i jak się go pozbyć? Chryste Panie. A sprawdzałem, czy nie jest zamknięte okno. Się zlękłem. <laughs> Jezus Maria. W teorii lepiej chodzić bez włączonej latarki, bo wtedy mogę łatwiej rozpoznać.
Kurde, fajny zamysł tej gierki, jakby Adam coś pomyślał i stworzył takie WTTG z kasynkiem, ale zamiast Lukasa to cię skarbówka dojeżdża.
O. Na ziemię dawać chuja. 300 tysięcy. Chyba największy winsiat. A. Udało się banery przestawić? A, bo zasłania wam, dobra. Noc przetrwana, kuku.
3 dni i koniec gry. Na zero wyszedłem. Lepiej na lepszy remis niż... Co zrobiłeś z moją żoną? Odpowiedz mi. Przynieś mi 100 tysięcy do końca tygodnia, albo przyniosę ci jej głowę. Kurwa. Tak gra. Do końca tygodnia 100 tysięcy. Nie ma problemu. Zaraz wykręcimy to. Mam. Ale teraz nie powinienem kręcić już, bo obstawiam, że to musi zostać do końca nocy zarobione. I 19 tysięcy dolarów jeszcze na wakacje będzie, jak już odzyskamy Laurę. Ale żeby po prostu coś się działo, to można pokręcić za najniższą. Bo raczej na minus się nie wychodzi. 40 tysięcy złotych prawie za spina i za jedno kliknięcie. No, ale to gra oczywiście, to nie ma żadnego przeliczenia, żeby nie było. W tą żonę ona będzie zakazała kręcenia? No tak, no ale wiesz, nie można. Oho. Nowe efekty się zaczynają. Kurde, miałem zarobić 100 tysięcy, jestem na minus już. Nie podoba mi się. Dobra, trzeba zwiększyć stawkę. To chuj, robota. 17. Latarka zablokowana. Kurde. Coraz bardziej balans się zmniejsza. Czemu jest? Kurwa. Nie, nie drzeć się, jest tu. No słyszę jego oddech, ale się nie drzeć. Zaczyna się troszkę ciężko robić strasznie dla mnie. Jest na górze. A, kręcić mam, bo zaraz... Wskazówka. Gdy tygrys skarbu jest w twoim domu i znika z aplikacji, musisz go szybko zlokalizować i patrzeć na niego, dopóki nie odejdzie. Mam nadzieję, że nie od nowa każdy dzień, tylko że ten jeden dzień od nowa. Bo jako wszystko od nowa, to ja Aż mi się przypomniało przez to kręcenie na telefonie. Co to jest? Coins Masters? A to jest prawdziwy jakoś... To jest reklama jakoś zrobiona, czy to jest co? Czy to jest prawdziwa sytuacja z jego życia, że są urodziny córki Neymara? Ale mi się wydaje, że to jest bardziej jakiś MTT grany, dłuższy turniej pokerowy i on gdzieś dalej doszedł i no nie może odpuścić. I se kliknie po prostu raz na jakiś czas. No i nie wiem, jest, <laughs> czy to uzależnienie? Nie wiem, nie powiedziałbym. Jeżeli zaczął jakiś turniej, a te turnieje niektóre potrafią trwać, jak dojdziesz dalej po 8, 9, 10 godzin i musisz kliknąć sobie po prostu, a jesteś już tam na wysokich miejscach płatnych, no to... Dobra, czyli teraz tak, jak on zniknie z aplikacji z góry, to trzeba go szybko zlokalizować i popatrzeć na niego, bo jeżeli tego nie zrobię, to mnie capnie. Trzeba patrzeć, czy nie zniknie z aplikacji, bo jak zniknie z aplikacji... Latarka zablokowana. Nic się nie dzieje.
Zniknął. Jest w domu. Jest w domu. Jest dźwięk. Kurwa. Jest... Kurna chata. Dobra. Jest wjebane raczej. No on gdzieś jest, ale nie wiadomo gdzie. Ja pierdolę. No jest gdzieś, dalej gdzieś jest. No siedzi mi w domu. Ale kurwa... Gdzie? Jest, wrócił. No to... Przyznam, że nie rozumiem w pełni w takim razie zamysłu. Bo miałem go zlokalizować, bo jest u mnie w domu i miałem na niego popatrzeć, bądź zrobić mu zdjęcie. Dobra, jest 100 tysięcy. Ja bym nie kręcił, zostawiłbym to. Bo zaraz jest koniec, za 4 godziny skupiłbym się... Jak on jest w domu, blokuje mi latarkę i działa mi tylko to, żeby jeszcze zrobić większy taki niby... Kurczę, jumpscare, nie za bardzo mi się to funkcja podoba. Ja pierdolę, no kurwa! A ile długo było? 100 tysięcy. Był najprawdopodobniej był w łazience. Może jebaj tę żonę i stoka dla siebie. Żona by, jak ja miałbym problem, na pewno uzbierała dla mnie. I poświęciła pieniądze też. W jaki sposób? Nie wiem, każdy ma swoje sposoby. Taki? <laughs> Nie no, nie wydaje mi się. Siema, Sara Kania. Ale ty wy macie kurwa pomysły. Są, myślę, inne metody zarobku, aniżeli takie jak piszecie. Jakie powiedz? Nie wiem, z różnymi rzeczami się kobiety zajmują. Jakimi? A jakim mężczyźni się zajmują? Różnymi pracami. Jeden hydraulikiem jest, drugi architektem, trzeci maluje obrazy, czwarty gra w piłkę, piąty jest krupierem w kasynie, szósty gra w kasynie. Zależy. Zróbmy tak, każde drzwi żeby mają być otwarte, żebym ja miał łatwiejszy dostęp do zweryfikowania, czy ten pojeb gdzieś stoi. 100 tysięcy zostawiam i pełna skupka na przetrwanie. Nie. Trzecia. O tej godzinie zawsze jest zgon niestety. Więc bardzo uważnie. Trzeba jakąś rutynę sprawdzania wyrobić. Może to trzeba metodą jakąś raz za... Dobra, raz niska stawka, raz wysoka. Tak spróbujemy. Raz niska, raz wysoka. Raz niska, raz maksymalna. Żeby odizolować słabe hity od dobrych. Dobra. 24. Póki nie będzie szczęścia, już po max kręć szybciej. No nie mogę. Max, jak z automatu spamuję. Nie da się fast spinów dawać. O! O! 30 tysięcy. Kurwa! No hitnij. Koniec. Jest tu. Mam cię. A już mi ciarki przechodzą, jak widzę go. Ostatnia godzina leci. To, że... Jest. Pięknie. Kupimy żonę.
Dzień czwarty. Zarób 100 tysięcy. Ale ja już mam zarobione. Dzień piąty jest ostatni. Idę tam na górę, bo coś wygląda jak... Ja pierdolę. Wyłącz to. Aha, on teraz wychodzi z telewizorów. Kurde, nie wiem, przeraża mnie to <laughs> naprawdę. Niby takie tanie jumpscare, ale misiarki przychodzą, jak w to gram. Boisz się? Ja troszkę też, przyznam. Nie wiem czemu, ale lęki to wywołuje u mnie. Wyłazi, ale kurna z którego? Dół. Oj, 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 oj. O, kurwa, nie no. Pojeba. Chryste panie, ciemna uliczka, ciasno i biegnie na ciebie. Boże święty! Jeszcze była tam karteczka do przeczytania. Oj, tutaj. Collected five notes. Laura Addicted. Laura wyjechała dzisiaj na swoją wielką wycieczkę. Po całej tej pracy, którą włożyła w tę prezentację, naprawdę mam nadzieję, że pójdzie jej dobrze. Ciągle słyszę o tej aplikacji, która obiecuje zmienić szczęście. Nie bardzo rozumiem, jak to działa, ale myślę o tym więcej niż powinien. Wiem, że nie powinienem się w to wciągać, ale część mnie zastanawia się, czy warto spróbować. Czy mam od niedawna większy strach w takich grach? Nie, ja zawsze się takich gier bałem. A że jednej bardziej, a drugiej mniej, no to tak już jest, no. Zależy od... To jest indywidualne bardzo. Graliśmy chyba w kilka części tego Paranormal Activity. Swoją drogą kiedyś to był bardzo popularny horror, który chyba też w kinach leciał i... No po prostu był popularny dosyć. Paranormal Activity. No i chuj, w kurna chata. No i ja pierdolę. Idziemy na majstra? Czy chcemy to dokończyć? Idziemy? No to dobra, to dokończymy to, jak tam będzie sposobność.